Ohio, z tej strony Jacek Otaku. W dzisiejszym odcinku weźmiemy pod lupę kanał o nazwie Vodym. Prowadzi go sympatyczny chłopiec o twarzy podobnej do Golden Retrievera. Bardzo lubi wspominać o tym, że kiedyś był gruby, a teraz już nie jest. Otwarcie przyznaje, że jest atencjuszem. Doskonale to rozumiem, bo ja, Jacek Otaku, również lubię być w centrum uwagi. Nie skupia się na jednym anime, co jest wielkim plusem. Słynie z dobrego montażu i ze swojej teorii o istocie przyjaźni. Warto również wspomnieć o tym, że posiada własną markę odzieżową o nazwie Loli Paradise. Wodymku, jeżeli to oglądasz, to wiedz, że jestem chętny, aby zostać twarzą twojej marki. Recenzję zaczniemy od oceny wizualnego aspektu kanału. Miniaturki, które projektuje Vodym, są przyjemne dla oka i specjalnie przesłodzone, aby przyciągnąć takich zjebów, jak ja. Często umieszcza na nich idealne, wręcz nieosiągalne kobiety z japońskich produkcji. Od czasu do czasu, zamiast pięknej, animowanej kobiety, można zobaczyć jakiegoś Golden Retrievera. Mogłoby się wydawać, że mamy do czynienia z rakowymi miniaturkami. Nic bardziej mylnego. Nie znajdziemy na nich strzałek, dwupodziałów, cringe'owych napisów, czy kamerzysty. A nie kurwa. Jednak nie. Kamerzysta jednak się pojawił. To ja już chyba wolę wspomnianego wcześniej Golden Retrievera. Pomimo tego, że ja, Jacek Otaku, jestem minimalistą, to bardzo podobają mi się takie miniaturki. Przejdźmy do kwestii, która według wielu osób jest najważniejsza na kanale, mianowicie do montażu. Tak jak wspomniałem, ja, Jacek Otaku, jestem minimalistą. Jestem również fanem wysokiej jakości treści. W związku z tym, montaż nie jest dla mnie aż tak istotny. Uważam, że jeśli ktoś nie ma za grosz charyzmy i dobrego flow, to nie obroni go nawet najlepszy montaż na świecie. Materiały Vodyma to połączenie dobrej, ciekawej gadki z doskonałym montażem. Nie jestem pewny, ale to chyba właśnie Vodym zapoczątkował taki styl montażu. Zauważyłem, że dużo osób próbuje powielać jego stylówę. Szkoda, że bardzo często zaniedbują pierwszy aspekt, mianowicie ciekawą treść. Montaż tego twórcy to mieszanka świetnych grafik, oryginalnych przejść i przyjemnych efektów. Ja, Jacek Otaku, nie potrafię robić tak dobrego montażu. Vodym, jeżeli chcesz montować mi filmy, to odezwij się w komentarzu.
Ja w zamian za to zostanę twarzą twojej marki odzieżowej. Moim zdaniem to uczciwy układ. Dobra, przejdźmy do kontentu, który znajdziemy na omawianym kanale. Większość filmów tego twórcy to jebane gówno. Nie no, żartuję, hehe. Vodym często tworzy materiały, w których poleca fajne, animowane produkcje z kraju kwitnącej wiśni. Jeżeli jesteś koneserem dobrego anime, a nie masz już czego oglądać, to polecam zapoznać się z tą serią. Twórca niejednokrotnie opowiada o dobrych tytułach, które nie są powszechnie znane. Oprócz tego znajdziemy tam wywiady, które Vodym przeprowadza z mieszkańcem Japonii. Jest to jedna z moich ulubionych serii na tym kanale, gdyż ja, Jacek Otaku, nie jestem jedynie fanem anime, ale również szeroko pojętej kultury japońskiej. Poza wspomnianymi wcześniej seriami, znajdziemy tam również przeróżne zestawienia, takie jak 3 idealne anime na poderwanie mamy ziomka, albo 3 anime, które poderwą za ciebie dziewczynę. Jak widać, twórca doskonale zdaje sobie sprawę z problemów, które ma 99% jego widowni. Warto wspomnieć również o pojebanych opowieściach, które publikuje Vodym. Dużo osób twierdzi, że nie są prawdziwe. Nic bardziej mylnego. Zapewne pamiętacie film o nazwie Locha Otaku złamała mi serce. Twórca opowiadał w nim historię, w której dziewczyna o imieniu Wiktoria dała mu kosza. Tak się składa, że Wiktoria to moja dobra znajoma. Jeżeli wbijecie 1000 subów, to przeprowadzę z nią wywiad. Dobra, przejdźmy do podsumowania. Moim zdaniem jest to jeden z najlepszych kanałów o anime w tym smutnym jak pizda kraju. Z czystym sumieniem mogę go polecić. Co prawda nie jest tak dobry jak mój, ale spokojnie. YouTube'owy torcik jest na tyle duży, że starczy dla każdego. Ja, Jacek Otaku, nie mam problemu z tym, by promować gorsze kanały. Jeżeli macie słabość do Golden Retrieverów, to kanał Vodyma będzie dla was czymś wybornym. Przejdźmy zatem do oceny poszczególnych aspektów omawianego kanału. Miniaturki 8 na 10. Montaż 10 na 10. Content 9 na 10. Ogólna ocena 9 na jebane 10. Wybacz Wodymie, ale nie mogłem ci dać najwyższej oceny, gdyż na taką ocenę zasługuje jedynie mój kanał. W tym odcinku to na tyle. Jeżeli chcecie więcej tego typu materiałów, to dajcie znać w komentarzu. Nie zapomnijcie również o subskrypcji i łapce w górę. Elo.